Ta inwestycja dotycząca trzody chlewnej w ilości 1996 sztuk. To już Państwo na pewno wiecie, tak? Dlaczego taka cyfra, nie, a nie 2000 to już przemysł. To już, proszę Państwa, obraża nas, uważam, jako mieszkańców, jako ludzi, naszą inteligencję, bo to jest takie, powiem wprost, bezczelne oszustwo. Firma, nazywam firma, no bo to nie rolnik, no bo powiedzmy sobie szczerze, tak, 4 tuczniki zmniejszam, żeby być rolnikiem, a nie przemysłowcem. Jednoznacznie określam się przeciwko tej inwestycji. Bez względu na to, kto będzie miał inne zdanie, ja tutaj swego zdania nie zmienię, bo to, co nas czeka, to będzie dramat. Po prostu ta agroturystyka, no padnie, no co to dużo mówić. To nie jest działanie przeciwko rolnikowi. To jest działanie przeciwko, jak ja to określiłem, cwanym podejściom, sztuczkom, żeby poprzez rolnika wejść z biznesem, który tutaj będzie wytwarzany.
Fetor, nie bójmy się tego powiedzieć, zaczyna się 10 kilometrów przed inwestycją i przez kolejnych 10 kilometrów ten fetor trwa. Tutaj będzie taka sytuacja, że ten fetor będzie wydarzeniem ciągłym. Tu się po prostu nie da żyć. Nie zniszczmy tego tą inwestycją, bo wtedy wszelka turystyka się skończy, nikt tu nie przyjedzie.
Dzisiaj problem dotyka wsi Pomorze, jutro dotknie Studzianego Lasu, Pogorzelca czy innych terenów. Nie wiemy, z czym jutro, człowieku kochany, się obudzisz. Wszystkie badania temu dowodzą, że szkodliwość jest straszna, a emisja gazów do środowiska potworna. Zostaniemy więźniami własnych domów. Tu, gdzie nas jest mało, tu, gdzie świadomość nasza jest nie do końca, nie jesteśmy może nawet winni, że my nie wiemy, bo po prostu nasze życie do tego nie przygotowało, ale nie wiemy lub jesteśmy bierni, bo nas jest mało, jesteśmy społeczeństwem starzejącym się, oni na to lecą jak na lep.
Jeżeli ta inwestycja powstanie, to nie mamy co liczyć na napływ nowych ludzi tutaj. To trzeba zapomnieć o tym, że ktoś tutaj przyjedzie i będzie chciał tutaj żyć, tak jak my przyjechaliśmy tutaj, żeby tutaj żyć. Starzejemy się, jedyną możliwością na rozwój gminy to jest przyciągnięcie tutaj młodych ludzi. To wykluczy i uniemożliwi kompletnie, żeby ta gmina w dłuższej perspektywie istniała.
Początek jednej chlewni, jednej fermy to zwykle początek wielu następnych. Dlatego, że te wszystkie umowy kontraktowe, proszę Państwa, dużego gracza nie zadowalają.
W jednej gminie trzej inwestorzy chcą zbudować blisko 50 kurników w powiecie sokólskim. Nie wiem, co się dzieje, jakaś inwazja na nasze tutaj tereny.
Północno-wschodnia Polska, Pojezierze Suwalskie, to są zielone płuca Polski. Staramy się nie dopuścić do tego, żeby te płuca zatruć, żeby te płuca zniszczyć. Doprowadzenie tej inwestycji do końca, uruchomienie jej doprowadzi do tego, że zostanie zniszczone środowisko nie na rok, nie na dwa, ale na dziesięciolecia. Tutaj się nie da mieszkać.
Obywatelska świadomość tutaj społeczności GIB to zasługuje na omówię, na podkreślenie, że działacie w momencie bardzo dobrym. Naprawdę gratuluję i czas reakcji się liczy tutaj, proszę Państwa.
Nasze Giby pięknieją. Ja je znam naprawdę od dziecka. Ja też jestem dumna tutaj z moich przyjaciół i sąsiadów. Giby okazały się dojrzałą demokracją, sprzeciw pojawił się natychmiast, więc z całego serca kibicuję, wspieram i dołączam do tego protestu.
Radni gminy Giby zwracają się z prośbą o niewydawanie zgody na budowę budynku inwentarskiego pieczarni do chowu trzody chlewnej w ilości maksymalnej ich możliwej obsady inwentarza 1996 sztuk. Wraz z niezbędną infrastrukturą techniczną w miejscowości Pomorze, gmina Giby, na działce numer. Radni gminy Giby, mając na uwadze zagrożenia, jakie są związane z lokalizacją inwestycji oraz sprzeciwu społeczeństwa, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców gminy Giby oraz podzielając ich obawy związane z realizacją wyżej wymienionego zamierzenia, Rada Gminy wyraża swój sprzeciw wobec realizacji wyżej wymienionej inwestycji. I taką prośbę podpisali wszyscy radni obecni na dzisiejszej sesji i chciałbym tą prośbę przekazać panu wójtowi.